Siemanko, moi drodzy, witam was ja, czyli JAGO Vlog. Dzisiaj zaprezentuję wam mój nowy motocykl. Jaram się nim mega, jest mega super sztos, a przygoda z jego zakupu jest naprawdę warta uwagi. Kupiłem motor, zepsuło mi się auto, 200 km od domu, szwagier przyjechał ze szwagrową z pomocą, w ogóle działo się, no ale to wam kiedyś opowiem na vlogu. Teraz chciałbym wam pokazać, co kupiłem, a dlaczego to kupiłem i tak dalej. Będziecie mieli wyjaśnienia, będzie to też temat rozmów do dalszych vlogów, motovlogów i tak dalej. Tymczasem ja nie przedłużam tego pięknego wstępu i zapraszam was do seansu. Yo! Puh. Siemano, moi drodzy. Tak, to jest ten odcinek, gdzie chwalę się moim nowym supermoto. Troszkę mrużę oczy, tak więc cóż, zmieniam kamerę na drugą i zaraz wam opowiadam co i jak. Moi drodzy, jest to Yamaha DT125X z 2006 roku. Tak się ona prezentuje. Ja wiem, wymaga kilku poprawek, ale myślę, że to nadrobimy w jakiś fajny sposób. Będą odcineczki Supermoto. Przednia lampa, jak widzicie, jest ta ala Ktm. Przedni błotnik jest też jakiś krótki, ale nie wiem od czego. Kierunki są jakieś takie bajeranckie. Tutaj mam pasek LED na enduro kiedyś, może kiedyś <laughs> przygotowany. Lampa original. I tutaj mamy, moi drodzy, te śmieszne takie dzyngiełki, ale spoko wyglądają. Idąc dalej, moi drodzy, mamy tutaj tłumik Mic. Nie znam tej marki, ale spoko to brzmi. I następnie mamy zimny, ha, fajny dyfuzorek, tylko niepotrzebnie jest tutaj pomalowany na czarno, jest jakby odcięty, ale moi drodzy, uważam, że fajnie się to prezentuje, więc no na razie zostawiam. Jak będzie przeszkadzało, to przerobimy. Plastiki są czarne, takie śrubki, takie detale mamy niebieskie i tak dalej. Co? Obręcze, przód, tył, obręcze czy felgi, nie wiem jak to powiedzieć. Moi drodzy, są Excela. Miałem takie same w moim Supermoto XC i niebieskie nakładki na szprychy.
Tak się to prezentuje. Tutaj z tyłu na pewno wiem, że tarcza ma już rancik i klocki też są kiepskie, to zmienimy. Będzie z tego odcineczek. Opona z tyłu nowa. I powiem wam tak, ona jest spoko w lecie. Tak jak jest teraz zima, w ogóle ta opona nie klei, ale wygląda ładnie. Manetki ProTaper do wymiany, klamki do wymiany, bo mi się nie podobają, moi drodzy, założymy tu rentale, tak jak lubię. Tak nagrywam telefon, jakby ktoś pytał. No i co więcej, 39 tysięcy mamy przejechane, moje mordeczki, ale nie przeszkadza mi to, naprawdę, bo to i tak jest po remoncie. Ja pewnie też zrobię remont, bo mi się tym mega dobrze jeździ, więc czuję, że to zostanie na dłużej, na dłużej. Czego nie zdążyłem zarejestrować na mnie, więc jest na blaszce, na której go kupiłem, ale moi drodzy, no popatrzcie na to. Czy nie jest piękny? Serio, ja się mega jaram, bo jest to seryjna słupska piątka, no i co najważniejsze, co mnie cały czas podnieca, że mogę tym normalnie, legalnie jeździć. Bez żadnych problemów i tak dalej. Siadam i śmigam. To jest serio mega, no mega wygodne, bo nie musi człowiek tak obawiać o kontrolę i tak dalej. Przegląd mu dzisiaj rano zrobiłem, wszystko w porządeczku i nawet za głośny nie jest. Co wam pokażę? Klik, klik. I fajne, bo jest starter. I patrzcie, jak to fajnie chodzi. Tylko żeby kranik odkręcił. No i patrzcie, jak wejść na wolne obroty, mogę spokojnie stać tutaj wiecie, przy telefonie i normalnie z wami rozmawiać. Nie ma żadnego problemu z niczym. Nie no, zarąbiście, ja się jaram. Moi drodzy, zdjęcia na Instagramie też są. Leciało przed chwilą. Więc jak ktoś chce zobaczyć, jaką fotę zrobiłem, a zrobiłem mega sztos fotę. Przepiękne wyszło to zdjęcie. Pierwsze moje zdjęcie, pierwsza sesja, ale jest mega siadła. Bo zachód słońca był piękny. Moi drodzy, na Instagramie wbijać, lajkować, komentować. Na TikToka też filmik wrzuciłem. No i co, moi drodzy? Simsona mam, tak, bo to też wiem, że możecie pytać. Mam Simsona dalej i mam tą bestię dalej. Jaram się mega, bo serio długo polowałem. No w sumie w tamtym roku zacząłem poszukiwania, ale nie znalazłem i kupiłem w końcu. Zacząłem poszedłem w crossy, ale w tym roku się udało znaleźć. Fajnie, bo na wiosnę, na sezon, więc będziemy mieli czym latać. I mega jestem podniecony. No bo to też w końcu takie, wiecie, no jakieś tam marzenie z dzieciństwa, że ta Yamaszka. Miałem tą fajną moją Yamaszkę. Teraz macie fotę. No i mega dobrze mi się tym jeździło. Ale mam nadzieję, że ta również będzie służyła tak jak tamta, że nigdy się nie będzie nic psuło. Zakręcimy kranik, bo to jeszcze nie znamy zachowań, wiecie, <laughs> przyzwyczajeń komarka. No ale co, no moi drodzy, jaram się, będziecie mieli za niedługo filmiki. Z przeglądu też wam wrzucę filmik. Tak więc cóż, moi drodzy, Nie przedłużam, siadam na komarka i jadę nagrywać kolejnego motovloga, którego zobaczycie bardzo prawdopodobnie w środę o godzinie 17 na kanale. Ten film wyszedł nieco inny, ale chciałem zrobić taki bardziej artistico niż taki, wiecie, typowy vlog. Myślę, że fajnie siadło. No i tak jak teraz z tej perspektywy. Nie wygląda fajnie? Napiszcie w komentarzach, jak wam się podoba. Oczywiście lusterka są bardzo brzydkie, takie, wiecie, <laughs> jakieś stare jawki, takie dzwonki duże. No ale to wiecie, no wszystko do wymiany. Lampa tył czerwona, może przyciemnimy, może nie, zobaczymy. Ale ten wydech na razie zostaje, jakby ktoś pytał. Na razie zostaje, bo nie brzmi źle, serio. Jest taki przyjemny, jak się wkręci, to fajnie, nawet fajnie go słychać. No i okleina, moi drodzy. Prawdopodobnie będę chciał pójść w czarno-niebieskie detale, ale żeby przeważał czarny, a niebieski to był detal. Ale zobaczymy. No oczywiście podnóżki mamy, więc może jakąś randkę z dziewczyną kiedyś się uda zrobić. Na pewno z tego vloga spróbuję nagrać, bo to nie jest łatwe, no ale <laughs> zobaczymy. No i co? A ten ledzik, moi drodzy, działa. Może kiedyś w nocy, na jakimś nocnym motovlogu wam pokażę, jak to świeci, bo nawet daje radę. Nie wiem, po co to ktoś zakładał, ale na razie nie ruszam, bo mi nie przeszkadza. Będzie przeszkadzało, to usunę. O, i klakson też mam, moi drodzy. Chłodnicę tam mamy taką fajną, elegancką. No i co, tak się to prezentuje. No taka moja bestia, taka mała. Mała, fajna bestia. No, moi drodzy, pytanie. Jaki olej polecacie do dwusuwa do silnika? Z tego co wiem, można lać 10W40. Takie laliśmy do crossów, no ale nie mam żadnego, bo tego. No bo nie mam, pokończyły mi się. I myślałem nad czymś z Zipona. Nie wiem, czy to będzie ok. Możecie napisać w komentarzach, co wylejecie. I jakieś takie, wiecie, protipy, co tam sprawdzać i tak dalej, jak to jest z Yamaszką do no bo pierwszy sprzęcior, ale mam nadzieję, że będzie służyła. Projekt będzie taki, że tak powiem, skromny, bo w silniku nie będę się żadnych tuningów robić, tylko będę chciał go wizualnie, wiecie, podopieszczyć, żeby to fajnie się prezentowało. Tak więc cóż, moi drodzy, nie przeszkadzam, tylko żegnam się z wami ja, czyli JAGO Vlog. No bo co, trzeba pędzić dalej, jeździć, nagrywać. <laughs> To w sumie pierwsza przejażdżka dzisiaj. Tak więc no, odcinek z pierwszej reakcji też będzie na kanale. Nie przedłużam. Dzięki za oglądanie. Pochwaliłem się sprzętem tak jak chciałem. Myślę, że się wam podoba. Piszcie w komentarzach, co myślicie. Lajkujcie, komentujcie, wbijajcie na socjale. Tak więc cóż, siemaneczko. Yo! I z tej perspektywy się z wami pożegnam. <laughs> Haha, ciao, ciao.